Dzisiaj opowiemy o tym, jak kompleksowo zaplanować wydatki z budżetu domowego. Jeżeli pogubiłeś się w zalewie rachunków, pilnych wydatków i innych obciążeń naszego budżetu, to posłuchaj naszych podpowiedzi, jak sobie z tym poradzić. Pierwsza i podstawowa zasada to stałe, comiesięczne kontrolowanie naszego budżetu domowego. Zacząć należy od uwzględnienia wszystkich wydatków stałych, czyli takich, które pojawiają się regularnie co miesiąc.
Przede wszystkim ostrożnie. Trzeba wziąć kartkę, długopis, usiąść i to przemyśleć. Napisać wszystkie wydatki, które w danym, w ostatnim miesiącu mieliśmy i następnie przyjrzeć się im, czy one są faktycznie niezbędne, czy są takie, które e, można byłoby wyeliminować. Względnie nawet te niezbędne wydatki, czy można byłoby je trochę ograniczyć. Sporządza-, sporządzając taką listę wydatków miesięcznych, po prostu z jednej strony uświadamiamy sobie, na co wydajemy pieniądze, a z drugiej strony zadajemy sobie pytanie, czy warto wydać na to pieniądze. Zatem taka lista po prostu pomoże nam w życiu.
Płatności za prąd, gaz czy też wodę można ograniczyć poprzez ograniczenie zużycia tych mediów. Zakup żarówek energooszczędnych, wymiana starego sprzętu A G D i R T V na zużywający mniej energii, czy chociażby zakup perlatorów mieszających wodę z powietrzem w naszych kranach przyniesie z pewnością znaczne oszczędności przy płaceniu rachunków. Natychmiastowe oszczędności może nam przynieść analiza wydatków na codzienne zakupy w sklepach.
Jak idziemy do sklepu, warto ze sobą zabrać listę zakupów, czyli kartka, spisana lista zakupów, co mamy kupić. I wtedy według tej listy idziemy i kupujemy. Oczywiście idąc do sklepu często działamy pod wpływem impulsu, e, kupujemy to, co w danej chwili nam się chce kupić, e, zwłaszcza kiedy jesteśmy głodni, wtedy te zakupy wychodzą nam sprawniej i one są często większe. Jednak żeby mieć faktycznie kontrolę nad e, zakupami, trzeba po prostu pójść do sklepu e, z listą przemyślanych e, zakupów i według tej listy kupować. Oczywiście nie ma co sobie odmawiać jakichś przyjemności, no ale te przyjemności też muszą być przemyślane. Z promocjami jest tak, że no, do każdej trzeba podejść indywidualnie. Trzeba spojrzeć, czy faktycznie to jest dla nas korzystne, czy niekorzystne, czy ta promocja ma jakieś ukryte drugie dno. Oczywiście wszystko trzeba analizować na chłodno.
Jak widać, nie każda promocja jest dla nas korzystna i nie każdy zakup jest konieczny. Ponadto analiza cen w sklepach przynosi niezłe oszczędności. A co zrobić, gdy mamy przed sobą większe wydatki pojawiające się cyklicznie, wydatki świąteczne, wyprawka szkolna lub nadzwyczajne, zakup samochodu czy urlop? Wówczas należy przede wszystkim działać z wyprzedzeniem.
Na większe wydatki musimy odkładać duże pieniądze. Czyli z jednej strony musimy to robić często, a z drugiej strony nie łudźmy się, musimy odkładać duże kwoty. Prosta zasada, jeżeli mamy wydać w przyszłości dużo pieniędzy, musimy po prostu też dużo odłożyć.
Zdarza się jednak, że zajdzie potrzeba wydania pieniędzy w nieprzewidzianych sytuacjach. Wizyta u lekarza, lekarstwa, naprawa lub wymiana sprzętu i tym podobne. Wówczas również może nas uratować regularne odkładanie nawet niewielkich sum. Z tych pieniędzy tworzy się rezerwa na tak zwaną czarną godzinę.
Najłatwiej odkłada się pieniądze, gdy wyznaczymy sobie konkretny cel, na przykład zakup nowego telewizora czy samochodu, wyjazd wakacyjny. Wówczas możemy określić, jaką kwotę co miesiąc jesteśmy w stanie odłożyć. Daje nam to także pogląd na to, ile czasu potrzeba do zrealizowania wymarzonego celu.
Czyli trzeba po prostu stworzyć sobie taki plan systematycznego oszczędzania. Co miesiąc najlepiej, regularnie, kiedy przychodzi wypłata, jakąś część tej wypłaty odkładać. Oczywiście najpierw trzeba przemyśleć, ile będziemy potrzebować pieniędzy w przyszłości, przy jakich warunkach jesteśmy w stanie tą kwotę w przyszłości osiągnąć, a następnie przeliczyć to i, i dojść do wniosku, jaką kwotę miesięcznie musimy oszczędzać. A następnie taki reżim i po prostu miesięcznie systematycznie, przede wszystkim systematycznie odkładać.
Dzięki takiemu regularnemu oszczędzaniu będziemy mieli większe poczucie bezpieczeństwa finansowego. Przy mniejszych wydatkach unikniemy konieczności wzięcia kredytu. Przy większym zakupie, na przykład mieszkanie, samochód, w ten sposób uzbieramy sporą sumkę na wkład własny, co pozwoli nam uzyskać znacznie lepsze warunki przy staraniu się o kredyt. Warto jeszcze pamiętać, że odkładane pieniądze zamiast leżeć bezczynnie w przysłowiowej skarpecie lub na nisko oprocentowanym koncie, powinny przynosić nam dodatkowy zysk. Każda zarobiona złotówka z takiej inwestycji przybliża nas do wymarzonego celu.